Through the gates of hell, as we make our way to heaven through the Nazi lines. Primo Victoria!
Cześć, witajcie moi drodzy w drugim już odcinku serii Cold War z ElCraftem. Sylwestrowy odcineczek, już był z Triny też, e, ale też z Cold Wars tak mnie coś natchnęło, fajnie. Więc zagrajmy sobie, zagrajmy, o tak.
I can't get out the way I came in, that's for sure. What the hell am I gonna do now? I'm trapped.
Fabułka jakaś.
Activate the X-ray camera by
Okej, jeszcze sobie tutaj zapiszę tylko grę. Zapisz. Tak.
pressing seven.
Dobra.
Then press the left mouse button or the E key.
Tutaj mapa się przyda.
You can also use the X hotkey.
Puść, opuść krypto. Tutaj z mapą powinienem chodzić.
Damn, a security camera. I'll have to avoid that.
Okej, to kamera, nic ciekawego. Dobra. Według mapki tu powinienem iść. Kanister. Okej, idziemy w kółko na razie. Pamiętam, że tu miałem straszne problemy.
Who is it?
Ha! I thought they only had secret passages in the movies.
Okej.
This must be how the president got in.
Okej, szpiegowska rozwałka.
Question is, where does it go?
Takie, takie szpiegowskie. Musiałem trochę zażyć tego szpiegowskiego życia. Szpieg zimnej wojny. Kurczę, zamknięte. Te? Też. Hmm, chyba dobrze idę.
Who's there? Hello? Oh, I should stop drinking.
O, dobrze chyba idę.
Tutaj trzeba przejść zgrabnie Tym, tymi laserami. Ja cofam się jeszcze. Jeszcze nie. A, nie mogę. Okej. Jest ten dramaturgia.
Who is it?
Spróbuję się przekraść. Kurde, boję się przy tym strzale, więc spróbuję go znokautować. O, w mordę! Trzeba będzie wczytać. A gdzie ten zapis jest? Okej. Szybko spróbuję tam przejść i zaraz do was wrócę. Okidoki, zatrzymajcie się, za chwilę wracam. Okej, dotarłem tutaj. Yy, żeby była ta dramaturgia. Okej, tego znokautujemy, a tamtego trzeba zastrzelić. Fuck!
Somebody here can't run away!
<laughs> Dobrze, że sobie zapisałem. Oh god damn it. <laughs> Okej. O lol, dałem mi się złapać laserką. Po tych laserkach jak to minie, to jedziemy.
Who is it? Nothing.
Udało się, udało się, udało się, udało się. Dobra. Żebym nie mówił tak cicho, cicho, bo taka dramaturgia, kurczę, ja cię...
Yy, zapomniałem o czymś, zapomniałem, zapomniałem. Ale to chyba nic nie zmieni tak dużo. Okej, ten odcinek będzie trochę dłuższy, a już mówię, że streamy to będzie... To będą takie krótkie szesnastominutówki. Takie po jednym tym rozdziale będzie w trinie. Okej. Czemu nie mogę? Jakbym się nażarł jakimś... Ha, jest ten zdryk. O, dobra, jest ta dramaturgia fajna, kurczę, blade. Udało się. Udało się. O właśnie, można się tak ukrywać. Czy jak to było? Ukryj. Pamiętam, to jest fajne bardzo. Się można ukryć przed glinami. Co przed tymi nazistami, czy jak to tam, kto woli. Jak kto woli, no. Kurczę. Tutaj coś. E? Już drugie. Włączajcie się lasery.
Who is it? Maybe it's rats.
Tam jest gościu. Okej, tutaj nie byłem chyba. Muszę tego znokautować. Muszę tego gościa jakoś tam dojść i znokautować, a później dopiero tego zestrzelić.
No.
To jest to wejście. Knockout, knockout.
Over there!
Uuu, to było mocne. Zaraz aż wrócę, nie chcę was ciągle tym samym. Okej, ludziska, dotarłem tutaj. Szkoda, że w tej grze nie da się skakać. Okej, jest zapis.
Who's there? Strange. I thought something was there.
Ginszmato. Mm, proszę nie. Aaa! Nie! Dobrze, że zapisałem, bo bym się załamał. O! Rany, to jest mocarne. To, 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 to jest nie do opisania, nie da się tego przejść. Okej, próbujemy ponownie.
Hello?
Trzeba go zabić.
Could be rats.
Jak się już tam wyjdzie. A to z ukrywaniem, to będę musiał się chyba tu ukryć coś. Przeczuwam. Otwieramy. Jego się jednak nie da znokautować, więc... Żegnaj, baby.
He is there!
Okej, udało się. Pozbieramy. Dobra, jakoś to idzie.
To jest rosyjski trochę. To taka Rosja, Rosjana. Czy coś tam. Ja doszłem najdalej jak taki Gruszko był, czy coś. Nie pamiętam już. O, jak będę mnie ścigać, to tutaj dobrze się ukryć. O, rany. Dobra. Jodomy dalej. Tam był ten gościu. Czy to ten, co z las? Trzeba go dupnąć. Ja tak się przestraszyłem tego tu, tu, tutaj tego. Myślałem, że to już jest gościu jakiś. Hu, hu. Dobra, jodomy, jodomy, jodomy z tym koksem. Zobaczmy, co się kryje tu. Tu w tym ciemnym, dziwnym korytarzu. O, pełnym tajemnic. O, drzwi, fajnie. Zamknięte. Niech cię przeklnie coś. O, ho, ho. O, przebiegniemy się tak trochę. Ua! O, ja tu... Rajciu. Ja tu byłem. Byłem ja tu. Paniska. Ja tutaj byłem. Tylko nie wiedziałem, co zrobić. Ua. Tak jakby skrót do poziomu odkryłem. Chyba. Okej, jadamy z tym koksem dalej. <gasps> Alleluja.
Somebody there?
Gdzie? Gdzie?
Help here! Ah, ah!
O rany, Julek, jaka akcja. Ja nie wiedziałem, że tak się da, kurczę. Blodę. Ho, ho, ho. Okej, mam monetę. Fajnie. Gdzie tu trzeba iść coś teraz? Się na mapkę w ogóle. Tutaj trzeba.
Is there some help? Intruder here! I need backup!
Okej, zapisz, zapisz grę.
Ajajaj. Nie, nie o to. Nie o to chodziło. Ja chcę całą grę przejść, a nie tak, że...
Take cover! Ah! Suki Sin!
Okej, okej, jest ostro, jest ostro.
He is there! Let's get him to Boris.
A! Fuck. Ale uda się, uda się. Coś czuję, że się uda.
Take cover, everyone!
Kurde. Ale nie. Może szybko apteczkę użyję, bo ja nie chcę od tamtąd zaczynać. Szybko apteczkę.
Shit! Eat this! Take cover! Shit! Take cover, everyone! The bastard must be close.
Kuźwa, a było blisko. Nie, ja się nie poddam. Ja się tak nie poddam. No, widzimy się za chwilę, jak mi się to uda. Dobra? Hes. Okej, ludzie, chyba się udało. Chyba, chyba. Bo ktoś na mną dyba. Tak. Tak, wynajdziemy sobie te fajne rzeczy. Dobra. O, rana.
Who's there?
Chwila. Małe cięcie na małe, na mały wypad do W C tu. Za chwilę wracam, przepraszam. Dobra, sytuacja opanowana, wracamy do gry. Kontynuujmy.
Hello?
Gdzie? Gdzie, kurde, znowu?
Intruder here! I need backup!
A! O nie, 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 nie. Ja to teraz przejdę na waszych oczach, zapiszę tam, bo to jest po prostu już nienormalne, chore.
Help!
Eat this! You have no chance!
<gasps> Nie, ja się tak nie poddam. Czytaj grę w biegu siedem.
Help!
Fuck, fuck, jeszcze raz fuck. Nie, się nie poddam.
I will take you down! Check the corners!
Jest, ludzie, udaje się. To jeszcze nigdy nie doszłem. Okej. Zawyżony poziom trudności. Chyba jak na mnie. Tak. To okej. Nie wiem, co to tutaj ma być.
Finally, this looks like the way out.
Ale... Chyba wyjście, tak, tak. Czy przeszłem?
Damn, those guys don't quit.
O, jest fabuła dla was.
But Russian brawn has never been a match for good old American ingenuity and instinct.
Jeszcze nigdy nie doszłem tak szybko.
Plus, I'm in pretty good shape. It takes more than a couple Russian Spetsnaz to run me down.
O, dawno tego nie było.
Bullseye. Ivan, throw the American spy in the trunk.
O, jaka fabuła.
Make yourself comfortable, Mister Carter.
Fabular.
Relax. We won't start beating a confession out of you until we get to Lubyanka. Enjoy the ride.
Cóż to będzie? Cóż to będzie?
So, the assassin is awake at last. I must say I'm a bit disappointed. Your agents during the Cold War were far more effective.
What the hell are you talking about?
You're a C I A agent. Uh, how you say, hitman. But fortunately not a very good one.
Really? Well, if I'm C I A, I guess that makes you my partner. My sources told me that the president planned to meet some C I A operatives in the mausoleum. Guess that makes you C I A too.
I am the commander of the Presidential Guard. I wouldn't hesitate to lay down my life for the president. I protect him day and night from people like you.
Yeah, well, sorry to disappoint you. I'm nothing but a reporter who was in the wrong place at the wrong time.
Sobie poczytajcie tą fabułę, ja nie, ja nie, mi się nie chce
Something is not right here.
So, comrade, how does Russian prison work these days?
czytać, bo to gram w gry, żeby nie czytać książek.
Am I entitled to a lawyer and a phone call before I get my one-way ticket to Siberia?
Tak samo jak Rojo.
Or is it just a cigarette, a black scarf over the eyes, and a crack of an A K forty-seven?
No phone calls and lawyers here. They want us to confess to colluding with the C I A and organizing an assassination of the president. By the time they finish with us, we will sign any confession they put in our hands. They have already had one go-round with me. I will last a while. You, not so long.
Wait just a damn minute. I'm an American citizen. I'll contact my embassy and they'll...
Tam gwałcą małe dziewczynki chyba.
Perhaps I did not make our situation clear.
O rany, Julek.
This is the K G B. It doesn't matter who you are or where you are from.
Przerąbane.
Here...
Hey, keep your mouth shut. No talking.
Suki Sino.
What did you say?
Oh, hell.
Here, catch!
I've got a bad feeling about this.
Fajnie leciały. Okej, na tym kończymy nasz dzisiejszy sylwestrowy odcinek yy, Cold War z ElCraftem, tak. Jeśli chcecie zobaczyć, co się stało dalej, bo tak was trochę szantażuję, oglądajcie dalej, dalej i dalej. Okej, nareczka, ziomeczki. Do przyszłego odcinka. Hejos!